Dzień dobry, witaj. Witaj w kolejnym odcinku omawiania zodiaku. Cykl ten zaczęłam w zeszłym roku, ale właśnie teraz chcę go kontynuować, gdyż jest to dodatkowe narzędzie do podcastów, które ukazują się od początku tego roku. I na tych podcastach omawiam wpływ wielkich cykli przyrody na nasze życie. I jedną z danych, jaka tam jest potrzebna, jest osobista numerologia w danym znaku zodiaku. Jest to duży materiał, dlatego nie chcę go umieszczać na podcastach, tylko w osobnej serii, która będzie sobie tutaj funkcjonowała własnym życiem, a w razie potrzeby odsyłam tutaj moich słuchaczy z podcastów. Także witam serdecznie i ponieważ są już trzy odcinki pierwszych trzech znaków zodiaku, przejdziemy po prostu do następnego i w ten sposób omówimy, mam nadzieję, cały zodiak. Dzisiaj o raku. Pierwsze trzy znaki zodiaku, jakie zostały omówione, dotyczą nas jako osób ym, takich indywidualnych, tak? Baran, byk i bliźniak to jest grupa mówiąca o mnie. Kim jestem, czego poszukuję, jak się zachowuję w najbliższym otoczeniu, czego potrzebuję do tego, żeby czuć się bezpiecznie. Następne trzy, trzy znaki, w które właśnie wchodzimy, to jest rak, lew i panna. Mówią o tym, ja na tle mojej rodziny. Czyli już budujemy tą podstawową komórkę rodziny społeczną. Już nie jestem samotny, jestem już w mojej rodzinie. I pierwszy taki rodzinny znak to jest właśnie rak. Nawet się rymo-, zrymowało. Rak jest znakiem związanym z żywiołem wody, związany jest z, z księżycem jako władca wody. I tutaj takie główne cechy, jakie nam się nasuwają, jeśli chodzi o raka, to jest duża wrażliwość, intuicja, cechy związane z, właśnie z wodą.
I to, o czym wspominałam wcześniej, czyli rodzina. Rodzina, moja ta najbliższa rodzina, czyli ta, w której się wychowuję albo którą już założyłem, i opieka właśnie na planie tej rodziny, tak? Zajęcie się tą, zaopiekowanie się drugim człowiekiem, zaopiekowanie się dziećmi. To jest taka główna cecha raka. Dużą też taką charakterystyczną cechą związaną z księżycem i z rakiem jest zmienność ludzi spod tego znaku. Tak jak księżyc jest zmienny, codziennie jest inny, tak ta zmienność też się daje zauważyć u, u ludzi spod tego znaku. Także ciężko tu oczekiwać jakichś takich konkretnych decyzji. On, musimy wziąć pod uwagę, że one się mogą zmieniać, tak? Głównym celem będzie to, żeby moja rodzina była bezpieczna, więc mogę naginać te swoje decyzje właśnie pod kątem tego spełnienia tego pierwszego warunku, zabezpieczenia mojej rodziny. Dobrze, więc teraz sobie przejdziemy już do numerologii, czyli jeżeli sumujesz swoją datę urodzenia i wyjdzie Ci tam cyferka jeden, to jesteś jedynkowym rakiem. I teraz tutaj posłużymy się naszymi kartami i, i zobaczmy. To jest karta z pierwszej dziesiątki, arkan dużych, ta z drugiej. Numerologicznie to jest jedynka, to jest dziesiątka, więc i tu jedynka, i tu jedynka. I co te karty nam mówią o takim jedynkowym raku? No tu mamy tą wspomnianą zmienność, bo fortuna kołem się toczy, więc tu jakby to jest podkreślone. Ale też pokazuje, że ci ludzie mają w życiu szczęście i że mogą na nie liczyć, tak? Że ten, ten do-, dobry los przeważnie się do nich uśmiecha. Będą tutaj, tak jak wszystkie jedynki, bardziej podkreślać swoje zalety i talenty, ale właśnie w tle jest ta rodzina, czyli ten, ta, te moje talenty są wykorzystywane dla rodziny. I mogę coś tutaj stwarzać dla niej, dla tej mojej rodziny, używając wszystkich moich pomysłów i, i, i rąk i wszystkiego, co, co, co mi tutaj los mi tu podsuwa, różne fajne rzeczy, więc pokazuję, co mogę, ale będę chciał też, żeby ta rodzina jednak mnie zauważyła, tak? Jest tutaj takie, jednak ja tu jestem numer jeden.
Mądrzy, odważni ludzie z wieloma talentami, z łudem szczęścia w życiu, którzy mogą bardzo przysporzyć się w sposób pozytywny swojej rodzinie. Takie są raczej jedynki. Idźmy dalej. Karta numer dwa. I do tej karty mamy kartę numer jedenaście, czyli też numerologicznie dwójka. Tutaj ta wrodzona <clears throat> intuicja racza jest podkręcona przez kartę dwójki i przez tu kartę jedenastki. Mamy bardzo duży dostęp do, do innych światów. Tak? Tutaj mogą się nawet pojawiać ludzie, którzy są jasnowidzący, jasnoczujący, bardzo, bardzo duża wrażliwość. Duża też ta intuicja powoduje, że oni się będą czuli też silni. Mogą mieć też taką tendencję do trzymania tutaj w ryzach tych, tych wszystkich osób, które im podlegają, poprzez to, że poprzez ten wgląd swój, poprzez tą intuicję i taką mądrość wrodzoną, to powoduje, że oni się czują wewnętrznie silni i będą tej siły używać, żeby chronić i kierować swoją, swoją rodziną. Generalnie ludzie, którzy są z jednej strony delikatni, a z drugiej strony bardzo silni. Wrażliwość nie powoduje u nich ym, takiego, tej słabości, bo wrażliwość nieraz tak się kojarzy, że jest to słabość. Nie. U tych ludzi ta wrażliwość powoduje, że oni są właśnie silni, yy, bo jakby czują wsparcie z góry. Mają taką, yy, takie połączenie z górą, które powoduje, że oni się czują, czują przez to silni, tą swoją wewnętrzną siłą.
I trójeczki. Trójkowe raki, no to już jest tutaj z jednej strony osoba matkująca mocno wszystkim, ale też wymagająca takiej od innych uznania tego, że to ona jest tutaj królową matką, nawet jeżeli jest to mężczyzna, to w tej rodzinie będzie wymagał od innych tego, żeby to zauważono, tak? Czyli ma to poczucie tej swojej godności, tego, że jest osobą ważną. Oczywiście wszystko zrobi dla, dla swojej rodziny. To już jest taka prawdziwa ma- matka, która tu ko- kocha, która, która tutaj wszystkich weźmie pod swoje skrzydła i będzie o nich walczyć i będzie się o ni-, nimi opiekować, ale będzie też miała tendencję do zatrzymywania, do tego, żeby uwiązać tą, tą rodzinę przy sobie i jej nie puścić. Więc ciężko jej się będzie na przykład pogodzić z wychodzeniem dzieci z, z domu, dorosłych dzieci z domu, wypuszczania ich poza swoją strefę wpływów. I czwóreczka. Czwóreczka jest mm, silną osobowością, też y, rządzącą w rodzinie, czyli y, rodzina tych osób będzie pod mocnym wpływem tej czwórki, będzie nimi zarząd-, będzie zarządzana. Natomiast jest to osoba, która ma też wgląd w przemijanie, w to, że jedno odchodzi, drugie przychodzi, czyli odwrotnie do poprzedniej karty. Ona nie będzie tutaj miała problemów z tym, żeby te zmiany, ta zmienność, która zachodzi, będzie przez nią akceptowana.
Będzie widziała, że musi przejść transformacja, musi przejść śmierć, musi się przerodzić w kolejne życie i to nie będzie problemem dla tej osoby. Więc ta jej władza nie będzie taka apodyktyczna jak trójki, nie będzie tak ściśle trzymająca, ale będzie też właśnie, cały czas mówimy w tym aspekcie ochrony swojej rodziny przed, przed wpływami. Z jednej strony świadomość tego, że tak się w życiu dzieje, daje też taką możliwość chronienia innych przed tym, zabezpieczania przed tym, co, co los niesie w postaci jakichś chorób, czy, czy śmierci, czy przemijania. Będzie się tutaj jednak starała to ograniczać i troszeczkę nad tym panować. Piątka rakowa. Piątka rakowa. Hmm. Człowiek, który swoją rodzinę będzie obdarowywał wiedzą, bardziej tu będzie takim przewodnikiem z poziomu duchowego, doradcy. Będzie to umiał dobrze robić, ponieważ woda daje w ogóle taki, taką miękkość i mówienia, i, i wpływania na emocje, na uczucia. Jest chętnie słuchany, <clears throat> dobry nauczyciel, autorytet rodziny. Ktoś, do kogo przychodzą i starzy, i młodzi po poradę, on jej udziela i wprowadza w rodzinie y, taką równowagę, stabilność, spokój. Więc taka osoba, taki mentor rodziny. I szóstka, szóstka racza. Osoba poprzez zmienność, która jest tą charakterystyczną cechą raka, nie będzie umiała dokonywać wyborów, będzie chciała być lubiana przez wszystkich i będzie wszystkich chętnie wsłuchać, natomiast nie będziemy mogli od niej uzyskać żadnej konkretnej rady, ani tego, że podejmie za kogoś decyzję. I to z jednej strony powoduje, że Sama się z tym nie czuje dobrze i, i może popadać przez to w takie uzależnienie od innych osób, tak, że sama się gdzieś w tym wszystkim zagubia i, i, i siebie już nie widzi, tak, inne osoby, ponieważ chce tutaj być, tak jak każdy rak, tym opiekunem i mentorem, ale nie umie jakby tego zrobić. Jest zbyt dużo w niej uczucia, takiej wrażliwości, podbitej niepewnością i, i taką, tutaj ten księżyc, który jest patronem tego znaku, dodaje akurat tej osobie taki zamęt i taki, taką nie, niemoc. I może się gdzieś w tym wszystkim pogubić, może zatracić siebie, gdzieś się tutaj poplątać w tym życiu. No, ta szósteczka racza musi, jeśli chce świadomie przeżywać to swoje życie, musi sobie zdawać sprawę z tego, że jest właśnie narażona na to i to jest jej lekcja życiowa, aby nie, nie zgubić siebie, yy, chcąc być dobrym dla innych, yy, nie zatracić w tym wszystkim siebie, bo popadniemy jakby w niewolę tych wszystkich cudzych problemów. I siódemka. Siódemkowy rak będzie osobą gwałtowną, chcącą się rozwijać, ale jednocześnie ten rozwój może powodować też burzenie, burzenie domów, tak? Może się tutaj zdarzyć, że, że ten pęd do przodu, który jest wbrew naturze tak naprawdę raka, bo rak raczej jest osobą, która chce osiąść, założyć rodzinę i tej rodziny pilnować i wybudować dom i być w tym domu z rodziną.
Natomiast ten rak będzie szukał miejsca w świecie jeszcze gdzie indziej i gdzie indziej i gdzieś te jego domy nie są trwałe i nie są trwale zbudowane. Z jednej strony silna osoba, która wierzy w to, że, że wszędzie może ten dom stworzyć, ale ten pęd dołożony do tej zmienności raczej, do tej wrażliwości, powoduje tą nietrwałość tych wszystkich jego budowli. I ósemkowy rak. Ósemkowy rak, osoba bardzo tradycyjna, zrównoważona, praktyczna, która bardzo sprawiedliwa, taka równowaga, czyli ta zmienność racza będzie tutaj najmniej zauważalna. Osoba, która ma połączenie z własnym źródłem, z własną mocą i to jej daje stabilność i powoduje, że może ją przekazać swoim najbliższym, swojej rodzinie, trzymająca się tradycji, zasad, litery prawa. Ten, ta, ta rodzina takiej ósemeczki będzie ro-, rodziną w tak zwanym tradycyjnym, dobrym stylu. Dziewiątka racza. Dziewiątka racza. Człowiek bardzo zmienny, bo jeszcze dodatkowo ten księżyc jest tu u niego jakby zdublowany. Jednocześnie daje mu wgląd w ludzkie emocje, umie w nich czytać jak w otwartej księdze, umie innym ludziom doradzać, tu jak każdy spod tej dziewiątkowej, spod tej dziewiątkowej karty. Natomiast taki dziewiątkowy rak może się dość mocno zaplątać w swoje własne emocje i te emocje mogą go na tyle skutecznie przytłumić, że się może gdzieś w tym wszystkim pogubić. Idealista. Człowiek, który musi mieć ideę, Ale te idee też są zmienne, tak jak jest zmienny księżyc. I tak doszliśmy do końca naszej numerologicznej analizy znaku raka, znaku, który jest pierwszym w grupie Ja i rodzina, który mówi o nas jako o opiekunach i założycielach naszej własnej rodziny i o tym, jaką rolę w sobie w tej rodzinie wyznaczamy. Ta króciutka charakterystyka pomoże nam zrozumieć, jakie mamy zalety, talenty i jak możemy je wykorzystać. I to są nasze słowa klucze, które będziemy wpisywać w wyznaczaniu sobie naszego życiowego i rocznego celu. Także dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejny film, tym razem o lwie.